Jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko jest na swoim miejscu.
To już takie trochę wyświechtane. Ludzie mogą myśleć, że jeżeli będą się modlić odpowiednio dużo, że wtedy wszystko w magiczny sposób poukłada się.
Ludzkie myślenie, takie doczesne, ono zawsze jest szatańskie. Ono nie jest na miarę potrzeb naszego serca. My mamy żyć wyłącznie na chwałę Bożą. Pamiętam, jak pierwszy raz to przeczytałem, myślę, to jakieś dziwne.
A Bóg nie daje po to, żeby zabrać. Co najwyżej zabiera to, czego nie dał, a co wzięliśmy sobie sami, żebyśmy się nie związali z tym, co niewłaściwe.
Nie, przesadzasz, to, to jest jakaś bzdura. Nie będziemy mogli realizować siebie, spełniać siebie. Bóg mnie zaprzęgnie do swojego wozu i będzie, jak to się mówi, orał mną.
Moi drodzy, witam Was w nowej odsłonie naszej serii Słowotwórczy. Jak widzicie, otoczenie uległo lekkiej, chociaż nie aż tak dużej zmianie. Nadal jesteśmy tutaj w niebieskim kolorze, z tym, że zmieniło się miejsce, w którym nagrywamy i nie jest już to krakowski klasztor, nie jest to już ojciec Grzegorz, ale wracamy do Harmęż, do naszego studia i witamy dzisiaj w naszym studiu pana profesora Zbigniewa Mirka.
Witam wszystkich, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Tak jest, to dobry początek, <laughs> panie profesorze. Pana profesora macie okazję już znać z naszej rozmowy, którą opublikowaliśmy na kanale kilka miesięcy temu. Ona się cieszyła dość dużą popularnością. Jeśli ktoś jej jeszcze jakimś cudem nie widział, to możecie tutaj u góry kliknąć teraz. Powinno się wam wyświetlić. No i od dzisiaj razem z panem profesorem będziemy rozważać Słowo Boże, czy rozmawiać o tym, jak to Słowo Boże po prostu dotyka nas, bo pan zdaje się ma już dosyć duże doświadczenie, jeśli chodzi o kontakt ze Słowem Bożym.
Od jakiegoś czasu, jak to się mówi, czytam systematycznie Słowo Boże. No od jakiegoś czasu, to już prawie od czterdziestu lat i w towarzystwie kapłanów, głównie jednego kapłana, który no, potrafi to słowo objaśniać.
Mhm. No to już duże doświadczenie, jeśli mówimy <laughs> tutaj o czterdziestu latach kontaktu ze Słowem Bożym, więc mam nadzieję, że po prostu te nasze rozmowy będą tu z pożytkiem i dla nas, i dla ludzi, którzy będą nas słuchać. Dzisiaj Jezus mówi o pewnych warunkach, które trzeba spełnić, żeby, żeby zostać Jego, Jego uczniem. Mówi o tym, że trzeba mieć w nienawiści, w ewangelicznej nienawiści te różne relacje, które tworzymy, a, a nade wszystko i siebie samego, czy wszystko, co człowiek posiada. Jak pan odbiera te, te, te słowa Jezusa?
No tutaj wychodzi bardzo mocno coś, co nazywamy radykalizmem ewangelicznym, o którym współczesny świat, nawet ludzi wierzących, zapomina, że jednak Ewangelia jest radykalna. I tutaj no, trudno sobie wyobrazić o bardziej radykalne słowa niż te, które padają w dzisiejszej Ewangelii. Jezus mówi o nienawiści. Oczywiście, jeśli pamiętamy inne Fragmenty Pisma, gdzie człowiek jest wzywany do szczególnego szacunku dla matki, ojca, te słowa zdają się zupełnie niezrozumiałe i one są niezrozumiałe, jeżeli nie wejdziemy w głębokie rozumienie tych
No tak, bo jak z jednej strony pogodzić właśnie wezwanie do miłości, prawda, nawet do nieprzyjaciół, a tutaj mamy nienawidzić tych, którzy, którzy po prostu są nam bliscy, prawda?
miłość ponad.
To jest taki kolejny ewangeliczny paradoks.
Paradoks jak wiele, ale oczywiście te paradoksy, one tylko wyostrzają pewne rzeczy, natomiast nie prowadzą do żadnej sprzeczności, jeżeli wejdziemy głębiej w zrozumienie tych słów. Nienawiść tutaj oczywiście nawiązuje do tego pierwszego przykazania, które znamy. Będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkich sił, całym umysłem, całym sercem, a więc wszystkimi władzami, jakie są w tobie, i będziesz każdą z tych władz bez reszty miłował Boga i to w sposób harmonijny, czyli czytaj całym sobą. Czyli nie będziesz miał żadnej wartości, nawet najbliższe osoby ci, ojciec, matka, brat, siostra, córka, syn, ale i ty sam nie będziesz ponad Boga.
Ponad Boga.
Jeżeli tak to rozumiemy, to wiemy, co to znaczy mieć w nienawiści, czyli nie, nie widzieć, nie patrzeć na co innego, tylko na Boga w Chrystusie Jezusie przede wszystkim, prawda, bo On ma być tą miłością największą. Zaczynamy to rozumieć dopiero wtedy, kiedy wiemy, że to jest miłość, ta miłość całym sobą do Jezusa Chrystusa jest miłością porządkującą wszystkie miłości. Czyli my nie potrafimy siebie miłować, mam, mamy, taty, naszych przyjaciół w sposób właściwy, jeżeli to ta miłość do Chrystusa nie jest pierwsza. I On nie jest źródłem wszystkich pozostałych miłości, bo On nie zatrzymuje na sobie. On raczej, mając naszą miłość, czyli serce całkowicie oddane, może to serce wypełnić właściwym kształtem miłości do bliskich, do świata, do przyrody, do ojczyzny. Tę miłość porządkuje, prawda? W związku z tym no, przypomina się to Augustyn, który mówi, jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko jest na swoim miejscu.
To już takie trochę wyświechtane, ale jednak prawdziwe powiedzenie.
Wyświechtane, ale warto to przypominać, bo, bo to jest bardzo głębokie tak naprawdę. Czyli jeżeli chcemy mieć porządek w życiu, w sercu, w umyśle, w uczuciach, Bóg musi być pierwszy. I to jest, i to jest warunek bycia uczniem Chrystusa.
Yy, drugi.
Z tym, że teraz, wie pan, myślę sobie o tym, że tak jak mówimy o tym, że jeśli Bóg będzie na pierwszym miejscu, to wszystko inne będzie na swoim miejscu, to myślę, że bardzo często ludzie mogą myśleć, że jeżeli będą się modlić odpowiednio dużo, to znaczy, że Bóg będzie na pierwszym miejscu i że wtedy wszystko w magiczny sposób poukłada się. Wydaje mi się, że to jest trochę płytkie zrozumienie tego, a myślę, że dosyć często się po prostu wydarza, prawda? Jeśli chodzi o takie ludzkie pojmowanie te sensu tego powiedzenia, bo wydaje mi się, że w tym powiedzeniu chodzi tak naprawdę o to, żebyśmy realnie na poziomie najgłę- najgłębszym możliwym poziomie, na poziomie naszego serca uznali właśnie Boga i te najbardziej podstawowe wartości, jak, jak prawda, chyba prawda będzie tutaj najważniejsza i oczywiście też miłość, nie? I dopiero wtedy, kiedy odczujemy, czy będziemy po prostu poszukiwać prawdy o Bogu i o sobie, to On faktycznie wtedy będzie na, na pierwszym miejscu, jeśli zrozumiemy, że miłość to jest też po prostu ten najważniejszy Boży atrybut, jeśli tak można powiedzieć, to, to dopiero wtedy wszystko będzie się układało tak, jak należy.
Tak, no nie chodzi tu tylko o modlitwę, chociaż modlitwa rozumiana jako rozmowa z Chrystusem, prawda, na y, temat życia. Przede wszystkim na temat: Panie, jak chcesz, żebym Cię kochał? Ja nie potrafię, ale chcę, prawda? On mnie też uczy tej miłości do siebie. E, e, równocześnie e, mamy drugi warunek, który też jest, e, powiedziałbym, warunkiem sine qua non. Bez tego nie ma y, pójścia za Chrystusem, bo uczeń idzie za Chrystusem. On jest, Chrystus jest jego drogą. My nie znamy drogi do celu, prawda, do domu Ojca. Nie znamy drogi naszego zbawienia innej niż On. Prawda, w żadnym innym imieniu nie dano tego zbawienia, a o to nam przecież chodzi. To jest dźwiganie krzyża. To jest drugi warunek, tu się pojawia, prawda, wypowiedziany przez samego Jezusa. Nie można być Jego uczniem, a to znaczy nie można osiągnąć zbawienia. I nie można być pomocą w, w zbawianiu innych, prawda, jeżeli nie dźwigamy swojego krzyża. I to jest zawsze pytanie o, o to, co jest tym krzyżem. No, krzyżem jest przede wszystkim wola Boża, która jest, prawdę mówiąc, przepełniona jedną wielką miłością ku każdemu z nas. Prawda? Stąd może powiedzieć, że ten krzyż to jest jarzmo, które jest słodkie i ciężar, który jest lekki. Prawda? Bo my wiemy, że za tym wszystkim stoi miłość. Mhm. Prawda? I, i przez to my możemy czuć się kochani najpełniej, ale i sami miłować w sposób właściwy. To jest y, to, co, co jest bardzo ważne. Ważna jest także ta druga część, no i, i, i tutaj to wyrzeczenie się dóbr materialnych, to jest wyrzeczenie się tak naprawdę wszystkiego, co by nam przysłaniało Jezusa Chrystusa i tę miłość. Święty Ignacy Loyola to pięknie powiedział w tym, w tym fundamencie, prawda, gdzie mówi, my mamy żyć wyłącznie na chwałę Bożą. Pamiętam, jak pierwszy raz to przeczytałem, myślę, to jakieś dziwne. Jak to żyć na chwałę Bożą? No ale chwałą Boga jest człowiek żyjący, czyli żyjący, a to znaczy pełniący Jego wolę. A pełnienie Jego woli jest miłością. I to się nagle układa w spójną całość, ponieważ chwała się zawsze objawia tylko i wyłącznie, jak pełnimy wolę Bożą.
Mhm. To temat woli Bożej, wie pan, też jakoś tutaj rezonuje we mnie, jeśli chodzi o to dzisiejsze słowo, bo mm, wie pan, te, te słowa Jezusa na temat tego, że trzeba mieć w nienawiści tych swoich najbliższych, a nadto i siebie samego i że trzeba brać po prostu ten krzyż, to one, one to są bardzo ciężkie słowa, w sensie, że one dużo ważą po prostu, że, że w nich jest zawarta jakaś taka siła, że jak człowiek czyta te, te słowa Ewangelii, to, to może poczuć jakiś taki wewnętrzny przymus czy zobowiązanie po prostu, żeby tak zrobić, nie? Że Jezus stawia tutaj sprawę bardzo jasno, można by powiedzieć na ostrzu noża, z tym, że yy, wiemy, że po prostu Pan Bóg do niczego nas <laughs> nie przymusza, ale jednak po prostu te słowa mają po prostu w sobie ten taki ciężar i, i tutaj w tym kontekście wydaje mi się, że Jezus po prostu stawia sprawę jasno. Mówi o tych warunkach, które są potrzebne do spełnienia, żeby faktycznie być Jego uczniem, czyli On opisuje jakiś obiektywny porządek rzeczy. Jezus zawsze mówił prosto z mostu, mówił jak jest, nie, nie owijał w bawełnę i tak samo mówi, mówi tutaj, ale tak sobie też pomyślałem, że właśnie do tego, bo bardzo często myślimy, że wola Boża, tak jak pan powiedział, prawda, że każdy niesie swój krzyż i że tym krzyżem jest wola Boża, to bardzo często kojarzy nam się właśnie, że wola Boża to jest coś ciężkiego, a, a w niesamowity sposób w ten temat tych wymagań i tej woli Bożej wpasowuje się też moim zdaniem święty Paweł w tym drugim czytaniu, gdzie właśnie zachęca, zachęca Filemona do tego, żeby zrobił to, co dobrze, to, co zgodne z wolą Bożą, ale nie pod wpływem przymusu, tylko żeby to właśnie popłynęło po prostu z wolności, prawda? Czyli z jednej strony mamy tutaj Jezusa, który stawia sprawę bardzo jasno i to są siła, To są słowa, które ciążą tak bardzo, że wręcz zobowiązują człowieka do jakiegoś działania, ale jednocześnie Jezus zawsze daje człowiekowi wolność, prawda? Żeby, żeby po prostu to, co jest do zrobienia, faktycznie popłynęło z głębi, z głębi człowieka. To jest jakieś niesamowite, że Bóg potrafi to tak zgrywać. Z jednej strony tak bardzo jasno mówić, o co chodzi, a z drugiej strony bezwzględnie szanować wolność, czego świadectwo daje dzisiaj w niezwykły sposób święty Paweł.
Tak, ale tu jest jeszcze warto przypomnieć jedną rzecz. My tak bardzo często boimy się tego jarzma, tego krzyża, woli Bożej, bo nam się wydaje, że to wszystko nas zniewoli, że nie będziemy mogli realizować siebie, spełniać siebie. Bóg mnie zaprzęgnie do swojego wozu i będzie, jak to się mówi, orał mną. Tymczasem nie zdajemy sobie sprawy, że te wszystkie pragnienia, które mamy w sercu, one są od Boga. Że Bóg chce odpowiedzieć właśnie na nasze pragnienia. Natomiast mówi nam w dzisiejszym czytaniu, że jeżeli chcesz je zrealizować naprawdę, chcesz być szczęśliwy realizując je, musisz wybrać mnie całym sercem, całym sobą i wtedy dopiero ja będę ci mógł udzielić twojemu sercu kochającemu tych wszystkich łask, które są potrzebne tobie, żebyś się spełnił. Nie możesz być szczęśliwy, nie spełnisz się, czy nie zrealizujesz tych swoich pragnień głębokich, które ja ci dałem, jeżeli nie pójdziesz tą drogą. I wtedy się uspokajamy, zaczynamy to odkrywać. Człowiek młody ma z tym problemy. Dopiero z czasem zaczynamy dostrzegać, że ten lęk podsycany przez szatana. Mówi, będziesz niewolnikiem Boga. Nie, będę właśnie wolny w Nim. Będę mógł miłować i będę miłowany, prawda? I jeżeli to odkryjemy, to przestajemy się lękać, bo w tej miłości, tak jak Jezus powiedział, nie ma lęku. Tak samo mówił Paweł, prawda? I, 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 i to jest taka, prawdę mówiąc, droga jedyna. Bardzo często, przynajmniej ja się spotykam z moimi bliźnimi, jak mówię o tym i w ten sposób, powołując się przecież na, na słowach samego Chrystusa, mówią mi, nie, przesadzasz, to, to jest jakaś bzdura, tak nie może wyglądać wiara, tak nie może wyglądać to bycie uczniem Chrystusa. Nie, tak właśnie wygląda. Ty uciekasz w, w świat zupełnie nierealny, prawda? Myśląc, że daje się pogodzić takie światowe myślenie, tą światową mądrość, własną mądrość, prawda?
To my mamy komentarz do tej własnej mądrości. Chrystusa do samego Piotra. Zejdź mi z oczu, prawda?
Szatanie.
Stań za mną, ty masz iść za mną, prawda?
Mhm.
Bo nie myślisz po Bożemu, tylko po ludzku. A ludzkie myślenie, takie doczesne, zamknięte w doczesności, doczesności, ono zawsze jest szatańskie. Ono nie jest na miarę potrzeb naszego serca.
Mhm. Mhm. Wie pan, teraz jak pan mówi właśnie o tych pragnieniach i o tym, co Bóg daje i co odbiera, <laughs> prawda?
Tak.
Można by nawiązać do tego powiedzonka śmiesznego. To też y, myślę właśnie o tym, co Paweł pisał dzisiaj do, do Filemona na temat tego niewolnika Onezyma, który uciekł, y, prawda, i którego sprawę Paweł próbuje rozwiązać, bo niesamowite są tutaj te słowa, że Paweł mówi do Filemona tak: może bowiem po to oddalił się od ciebie na krótki czas, żebyś go odebrał na zawsze, już nie jako niewolnika, lecz więcej niż niewolnika, jako brata umiłowanego. Takim jest on zwłaszcza dla mnie, ileż bardziej dla ciebie, zarówno w doczesności, jak w Panu. Ja, będąc od pana o, o, młodszy przynajmniej trzydzieści, jeśli nie czterdzieści lat, chyba nawet czterdzieści, prawda? czterdzieści lat różnicy, to choć jestem człowiekiem młodym stosunkowo, no to mam już to swoje doświadczenie i swoje własne przeżycia, że pewnych rzeczy zostałem przez Pana Boga pozbawionym, ale potem faktycznie jak pozwoliłem Bogu na to, żeby mnie tego pozbawił, puściłem to po prostu, to faktycznie po jakimś czasie Bóg oddawał wszystko to, co, na czym mi zależało, z tym, że teraz działa to już na zupełnie innych zasadach, że to nie jest jakieś moje emocjonalne przywiąza- przywiązanie, tylko dar od Boga i już wiem, że go nie zostanę pozbawiony, bo to On mi go po prostu dał, a Bóg nie daje po to, żeby zabrać. Co najwyżej zabiera to, czego nie dał, a co wzięliśmy sobie sami, żeby po prostu ubezpieczyć nas, żebyśmy się nie związali z tym, co, co niewłaściwe.
Tak. Zabezpieczanie się w przestrzeni wiary jest pozbawione sensu. Każdy, kto, mąż, który kocha żonę całym sobą, on się w ogóle nie zabezpiecza. To jest totalne zaufanie. W miłości jest pełnia zaufania. Ja jej wierzę, ona mnie wierzy. Ja tego zaufania zawieść nie mogę. To jest niesamowite, że my wypowiadamy dzisiaj, no, ten obraz jest niemal w każdym domu osoby wierzącej. Jezu, ufam Tobie. Ale jest niesamowite, że w miłości to działa w drugą stronę. Jezus ufa mnie. I to Jego zaufanie, tak nieprawdopodobne, które odkrywam, jest ogromnym zobowiązaniem. Mama mi ufała, ja wiedziałem, ja nie mogę jej zranić.
prawda? Bo ja ją muszę kochać. Starałem się dać jej wszystko, co najlepsze. Żona mnie kocha i ufa mi. Ja jej nie mogę zranić, prawda? Ja jestem zainteresowany, zainteresowany wyłącznie jej dobrem. Ja pytam, jakie to jest dobro. Wiemy, że oczywiście najpełniej nam na to zawsze odpowie Jezus Chrystus, bo On zna każdego z nas, zna także tych, których kochamy. Ale to jest to zaufanie Boga do nas dopiero daje nam możliwość tego wolnego wyboru, miło, miłowania z, z wyboru. Ja chcę, prawda? Tu nikt mi nie narzuca, tak jak tutaj w tej historii z Onezymem, prawda? Dobra wola. Ja chcę prawdziwego dobra do kogoś, dla kogoś, kogo kocham. W związku z tym myślę, że tu jest ta relacja piękna, fantastyczna i ona zresztą odnosi nas też jakoś do, do mądrości Bożej, która jest zawarta w pierwszym czytaniu, prawda? Tam mamy odwołanie się do tej mądrości. Bardzo takie wyraźne, pokazujące, że miłość i mądrość są ze sobą ściśle połączone, prawda? Nie ma, nie ma yy, prawdziwej miłości bez mądrości Bożej. Miłość musi być mądra, a ta mądrość jest tylko z Boga. I, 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 i tu jest pytanie, tu są takie słowa w tym, w, tej, w czytaniu z Księgi Mądrości. Kto rozezna? Trzeba rozeznać mądrość, a ona jest w woli Bożej. Kto odkryje? No my nie odkryjemy, Bóg nam objawia to. My Go prosimy o to, żeby nam objawił, żeby nam pokazał prawdziwe dobro. My nie potrafimy zdecydować, co jest dobre dla bliźnich i dla nas. A to dobro to jest miłość, czyli świadczenie tego dobra to jest miłość. Nie ma żadnej innej definicji miłości, prawda? Kto pozna zamysł? No jednak jest zamysł Boga względem stworzonego przez Niego świata. I jest zamysł wobec każdego z nas, bo On nas też stworzył i wie, jaka jest nasza droga, jaka jest realizacja naszego życia, co nas uczyni szczęśliwym, prawda? I my do tego zamysłu się musimy odwołać, bo to jesteśmy my sami. Nasza tożsamość jest w tym zamyśle. W związku z tym mm, ta mądrość wysoka, która przychodzi w Duchu Świętym i z Duchem Świętym, bo ona jest z Niego, pokazuje nam, że ta mądrość, o której mówimy, ona jest y, duchowa.
Jest darem niezasłużonym Boga. Jest Jego łaską. Człowiek nie może być mądry sam z siebie, prawda? Może być inteligentny, może mieć dużą wiedzę, ale mądrości nie. Mądrość jest z ducha. Pozwala nam się odnaleźć w każdej sytuacji. Nie obmyślajcie, prawda? Duch Święty wam podpowie. Dlatego też ta, to serce całkowicie w miłości oddane Bogu, to jest to serce, które może przyjąć zawsze dar Ducha Świętego, tą mądrość, to światło, które jest potrzebne. Do...
Tak, no bo jest to mądrość faktycznie przekraczająca nasze podejście, tak? Bo trudno by było pomyśleć, żeby ktoś pomyślał, żeby, żeby zyskać, trzeba stracić, prawda? Że to jest właśnie ta, ta taka mądrość po prostu, że to działa trochę inaczej niż to, do czego się przyzwyczailiśmy do tej pory, prawda?
Tak, tak.
Że Bóg ma jakiś właśnie inny pomysł, inne, inne ścieżki, inaczej realizuje to, na czym nam po prostu zależy.
Poza tym to jest też, człowiek sobie uświadamia, że Bóg jest tajemnicą. Każdy z nas jest tajemnicą.
Mhm.
Wejście w tą rzeczywistość jest możliwe tylko na zasadzie wtajemniczenia. Wtajemniczyć mnie może ten, który zna tajemnicę, który wie, prawda? Yy, który wie, czym jest prawdziwe dobro. Dlatego nam zabronił zaraz na początku decydowania o tym, co jest dobre, a co złe. Prawda? Tylko Bóg jest dobry. On jest źródłem prawdziwego dobra. I to dobro daje, bo miłość polega na dawaniu tego prawdziwego dobra. I to się układa w taką, powiedziałbym, spójną całość, te wszystkie czytania jakoś się tu nam, myślę, że łączą i nie tylko nam.
Dzięki Bogu. <laughs> Daj Boże, daj Boże. No to słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy i te czytania e, połączyły się również, również wam. Mam nadzieję, że również w komentarzach będziecie chcieli przywitać ponownie pana profesora na naszym kanale. No i tak jak powiedziałem wam na samym początku, teraz to właśnie z profesorem będziemy się spotykać co tydzień, co tydzień w piątek, w piątek po południu, rozważając słowo już na niedzielę, po to, żeby wniknąć je, wniknąć w jego głębie, zrozumieć je coraz lepiej. Także dzięki za wasze komentarze, za wasze łapki w górę. Jak zawsze zachęcam was, żebyście przemyśleli, czy nie chcecie wspierać nas na Patronite. Jeśli już to robicie, to bardzo wam dziękuję. No i widzimy się w takim razie w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.
Szczęść Boże.